Dzień dobry, jestem Izabela Rudzińska, jestem psychologiem i kulturoznawcą, a także uczę w szkole i w liceum ogólnokształcącym Thinking Zone. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o tym, czym są emocje, jak je definiujemy i w ogóle po co one nam są. Czy warto je rozpoznawać, jak je rozpoznawać. Uważam, że to temat ważny, bo im lepiej akceptujemy siebie i umiemy kontrolować swoje emocje, tym lepiej możemy się odnaleźć w różnych sytuacjach społecznych i też w ogóle łatwiej sobie radzimy w takich międzyludzkich różnych relacjach. A uważam to za bardzo ważną umiejętność. I co? Zacznijmy może od tego, czym są te w ogóle emocje. I jeśli może pamiętacie filmy z tej serii, to mówiliśmy kiedyś, że emocje informują nas o tym, czy nasze potrzeby są zaspokojone, czy niezaspokojone. Poza tym są to takie procesy psychiczne, które mówią nam trochę, co się dzieje, nadają znaczenie różnym wydarzeniom, które dzieją się w naszym życiu, albo pozytywne, albo negatywne znaczenie. To zależy od tego, jakie emocje się w nas pojawią. I te emocje pojawiają się w nas, czy tego chcemy, czy nie. Możemy czasami je tłumić, możemy udawać, że ich nie ma, ale one są i wyjdą tak czy inaczej, więc warto je rozpoznać i zrobić to, co może nam czasami doradzają. Więc dzisiaj sobie trochę o tym porozmawiamy i przejdziemy przez takie podstawowe emocje, żeby trochę bardziej je oswoić. Na początek zajmiemy się może taką emocją mniej popularną, mniej lubianą, jaką jest strach. Strach to jest w ogóle emocja, którą pojawia się w nas w ogóle po raz pierwszy, przy narodzinach. Jest to taka pierwsza emocja, którą odczuwamy, kiedy płaczemy, kiedy krzyczymy, bo jest dużo światła, jest dużo dźwięków, które wcześniej do nas nie dochodziły. I co z tym strachem? Strach to jest taka emocja, która daje bardzo silne w ciele odczucia. To może być taki skurcz, możemy chcąc się schować, możemy mieć bardzo szeroko otwarte oczy albo te oczy bardzo mocno zamknąć. Nasze serce bije coraz szybciej, może też być, że nas brzuch zaczyna boleć. Każdy ten strach odczuwa trochę inaczej. Możecie sobie przypomnieć, kiedy się ostatni raz czegoś baliście, jak reagowało wasze ciało, czy byliście raczej w takiej postawie, że byliście zamrożeni i nie mogliście się ruszyć, a może wręcz przeciwnie, chcieliście uciekać. Każdy ma trochę inne reakcje, warto, żebyście wyznali swoje. No i właśnie, co z tym strachem? Trochę go może przecież nie lubimy, nikt nie lubi się bać. I co? Ten strach jest nam potrzebny po to, aby być bezpiecznym. Ten strach informuje nas o tym, że trzeba uważać, zachować większą ostrożność. Tak jak na przykład mamy lęk wysokości, boimy się być na wysokości. I ten strach mówi nam, żebyśmy trochę ostrożniej stąpali, może nie wychylali się tak bardzo i dzięki temu jesteśmy bezpieczni. Tak samo kiedy idziemy ciemniejszą ulicą, trochę się niepokoimy, strach, który nas rodzi, powoduje, że możemy zadzwonić po kogoś, poprosić, żeby ktoś wracał z nami i dzięki temu zachowamy bezpieczeństwo. Więc strach to jest emocja, której warto słuchać, której nie warto czasami wygłuszać, bo ona może nas po prostu zachować bezpiecznym.
Owszem, ten strach się czasami pojawia, kiedy nie jest nam trochę potrzebny, kiedy wchodzimy do nowej klasy, kiedy mamy wystąpić publicznie, a przecież musimy. I ten strach też się może pojawić, ale to jest okej, żeby go rozpoznać, stwierdzić, okej, wiem, że się boję, ale mogę coś zrobić, żeby zmniejszyć ten strach, czyli przygotuję się trochę wcześniej, może spróbuję kogoś poznać, zanim wejdę do nowej klasy i to wszystko pomoże nam ten strach trochę oswoić. Filmem, który fajnie mówi o tym strachu, opowiada o tym strachu, jest film Jak wytresowałem smoka. I tam możemy zobaczyć, jak w różny sposób ludzie reagują na strach. Tam starsze pokolenie w tym filmie, które boi się smoków, dużo walczy, wymyśla różne strategie i bronie, żeby walczyć ze smokami, a młodsze pokolenie nawiązuje więzi, szuka informacji, stara się oswoić zwierzęta po to, żeby przestać się ich bać. Te oba sposoby są różne, ale Wy w swoim życiu możecie odnajdywać różne sposoby na to, żeby radzić sobie ze swoim strachem. Do czego Was gorąco zachęcam. Kolejna emocja, którą sobie weźmiemy na warsztat, to złość. Złość to taka emocja, której nikt nie lubi. Dorośli często mówią, żeby się nie złościć, że po co się złościć, że złość piękności szkodzi, a złość to bardzo potrzebna emocja również. Złość to taka emocja, którą czujemy, to może nam się robić gorąco, możemy chcieć krzyczeć, tupać, trzaskać drzwiami. Ona jest taka, która trochę jest taka bardzo energetyczna i sprawia, że chcemy rozwalać wszystko w koło, w zależności od tego, jak duża ta złość jest. No właśnie, ale czy ona jest przydatna? No bo przecież teoretycznie mogą przestać nas lubić, bo się tak złościmy, bo robimy coś nie tak. A złość to taka właśnie emocja, która pomaga nam dbać o nasze granice. Bo ta złość może się pojawić, kiedy ktoś nas prosi o coś, czego my wcale nie chcemy robić. Ta złość się może pojawić, kiedy nas przezywa, a my nie mamy na to zgody. Albo złość się może pojawić, kiedy ktoś robi coś, z czym my się bardzo nie zgadzamy, co uważamy, że jest niesprawiedliwe. I ta złość też się może pojawić. I to nie jest tak, że teraz trzeba dusić tą złość i udawać, że jej nie ma, tylko może się posłuchać, bo złość daje energię, daje siłę, która pomaga nam się postawić, powiedzieć nie, powiedzieć, że się nie zgadzamy. Pokazuje też innym wokół, że to, co się dzieje, jest nie okej i my chcemy, żeby było inaczej. Owszem, czasami może być tak, że ta złość trochę nas ogarnie i nie jesteśmy w stanie jej kontrolować, ale to wtedy, kiedy ją tłumimy. Czyli na przykład, jeśli koleżanka spóźni się 20 minut na spotkanie, my jej nie powiemy, że się zezłościliśmy, to będziemy przez całe spotkanie wredni, nieprzyjemni i ta złość i tak wyjdzie, a koleżanka się na nas obrazi. Ale jeśli powiemy na początku, kurczę, zezłościło mnie, że tak długo musiałam na ciebie czekać, no to wtedy jest to trochę inne, bo ta złość wychodzi lepszą, taką spokojniejszą drogą. Więc warto o tą złość dbać, mówić o niej w momencie, kiedy mamy nad nią kontrolę tak, żeby ona nie kontrolowała nas.
I tutaj serialem animowanym, który fajnie o tej złości opowiada, to serial Avatar Legenda Anga, gdzie mamy bohatera, który przez złość jest motywowany właściwie przez całe życie. Złość na bliską osobę sprawia, że on ma motywację i kierunek w życiu. A w momencie, kiedy ta złość znika, bo ją oswaja, zaczyna ją akceptować, musi poszukać czegoś innego. I on też się zmienia, inaczej dostrzega też swoje relacje z innymi ludźmi. Bardzo gorąco Wam polecam, żeby sobie poobserwować, co tam się z nim dzieje. I co? Kolejną emocją, może którą weźmiemy sobie na warsztat, to emocja trochę przyjemniejsza, jaką jest radość. Radość, każdy z nas lubi być radosny, bo radość powoduje, że jesteśmy lekcy, jest nam przyjemnie, chętnie śmiejemy się, uśmiechamy, więc to jest rzeczywiście taka emocja, która sprawia, że no jest nam tak milej i przyjemnej. Jednak no nie zawsze możemy być radośni. Właśnie, po co jest ta radość, poza tym, że ona jest przyjemna, że jest nam tak wesoło i miło? No radość na pewno nadaje znaczenie rzeczom, które są dla nas ważne. Dzięki temu, że my odczuwamy i potrafimy rozpoznać naszą radość, możemy zobaczyć, że kurczę, chyba bardzo lubię na przykład szyć, bo sprawia mi to ogromną radość. Albo ta osoba jest dla mnie chyba bardzo bliska, bo często się przy niej śmieję i raduję. Więc jest to taki wskaźnik do tego, żeby wiedzieć, z kim chcę się zadawać, co chcę w życiu robić, w jakim kierunku mam w ogóle podążać. Jeśli bym czuła cały czas taką radość, no to nie wiedziałam właściwie, co to powoduje, czym to jest. Albo jakbym tej radości w ogóle nie czuła. Więc ważne jest, żeby tą radość umieć rozpoznawać, bo też dzięki temu możemy powtarzać sobie sytuacje, które sprawiły nam radość w przyszłości, bo wiemy, co robić, co robić, żeby ta radość pojawiła się częściej. I też możemy dzięki temu pomagać znajdować radość w takich nawet małych chwilach. Jak pomyślicie sobie o takiej radości, którą ostatnio czuliście, to możecie zobaczyć, że to mogą być też takie duże, niesamowite, efektowne momenty, ale też małe, takie jak spacer z psem, czy rozmowa z kolegą, którego bardzo lubiliście. To nie musi być nic dużego. Więc warto tutaj szukać takich radości też w takich małych chwilach. I tutaj ciekawym filmem, który opowiada o tej radości, jest Lego Przygoda, gdzie widzimy głównego bohatera, który jest właściwie cały czas zadowolony i radosny. Chociaż nie ma ani przyjaciół, ani ciekawej pracy, nic, co by go rzeczywiście motywowało. I dopiero w momencie, kiedy przeżywa trochę strachu, trochę złości, trochę przerażenia, to wtedy dopiero zaczyna pogłębiać swoje relacje z innymi ludźmi i ta radość, którą odczuwa w późniejszych momentach filmów, jest rzeczywiście czymś spowodowana, jest jakby uzasadniona, bo wcześniej teoretycznie nie było sytuacji, w których on rzeczywiście miał powód, żeby być radosny. Więc to jest takie też ciekawe, żeby zobaczyć, jak ta radość w ogóle działa. I co? I ostatnią emocją, którą chciałabym się zająć, jest... Och, prawie zapomniałam. Smutek. Smutek to przeciwieństwo radości.
Teoretycznie nie lubimy być smutni, ale ten smutek też jest nam bardzo potrzebny. Kiedy czujemy smutek, może nam być chłodno w środku, możemy być tacy otępiali, możemy chcieć się przykryć kocem, może chcemy, żeby ktoś nas przytulił, albo wręcz przeciwnie, chcemy zostać sami, żeby nikt nas w ogóle nie dotykał. Każdy inaczej trochę odczuwa swój smutek. Wy możecie pomyśleć, jak wy odczuwacie swój smutek, co wam pomaga, kiedy jesteście smutni. No ale właśnie, czemu ten smutek się pojawia? Po co on jest i co on nam mówi? Smutek to taka emocja, która dba o nas tak, żebyśmy mogli trochę zwolnić, zastanowić się nad czymś, zobaczyć, czy jest coś takiego, co jednak musimy zmienić w naszym życiu. Może dać nam też taką perspektywę do tego, że może musimy coś zmienić, może musimy zrobić coś inaczej, żeby na nowo tego smutku nie odczuwać i żeby trochę inaczej działać. Smutek daje nam też taki czas na takie zwolnienie po prostu, bo nie zawsze musimy się spieszyć i robić wszystko na hura. Czasami może potrzebujemy zwolnić, zastanowić się chwilę i smutek daje nam na to przestrzeń, więc warto się go czasami posłuchać, bo rzeczywiście smutek stłumiony może nam potem wrócić do nas o wiele, o wiele mocniejszy, kiedy już nie będziemy w stanie sobie z nim poradzić. Więc warto go dostrzec, kiedy on się już zaczyna pojawiać. No i tutaj filmem, który bardzo fajnie opowiada o tym smutku, to film oczywiście W głowie się nie mieści, gdzie widzimy, że ten smutek jest potrzebny do tego, żeby zaakceptować zmiany, które się dzieją w życiu, a także żeby zaakceptować to, że pewne rzeczy nie będą się działy tak, jakbyśmy chcieli, żeby się działy. A w życiu każdego człowieka będą zmiany i w życiu każdego człowieka będą rzeczy, które trochę nie będą wyglądały tak, jak on by chciał. Więc ten smutek jest nam niezbędny, żeby się do tego dostosować. Więc przeszliśmy sobie przez wszystkie podstawowe emocje. Ja Was zachęcam do tego, żebyście obserwowali, kiedy te emocje się w Was pojawiają, co wtedy robicie, jak się zachowujecie i żeby rzeczywiście wychwytywać te emocje, kiedy one się już pojawiają, a nie wtedy, kiedy już one są tak bardzo silne i nasilone, że już nie jesteśmy w stanie sobie w ogóle z nimi poradzić. Bo emocje z definicji mijają dość szybko, więc warto, żebyśmy słuchali ich wtedy, kiedy jesteśmy w stanie i możemy coś z nimi zrobić, niż żeby oto one kontrolowały nas. Do czego Was wtedy gorąco zachęcam i mam nadzieję, że będziecie mieć wiele jeszcze przygód z własnymi emocjami. Do widzenia, pozdrawiam.